Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Board Times T V. Tym razem gra pod tytułem Famiglia, Famiglia od Lacerty, która przekazała grę do recenzji. Gra jest dla dwóch graczy, jest to karcianka, w której gracze wcielą się w jednego z bossów mafii i będziemy pozyskiwali nowych członków do naszego gangu. Także zobaczmy, co jest w tym pudełeczku, jak mniej więcej zagrać w tę grę. No i zaraz wracamy i powiem Wam kilka słów na temat tej gry ode mnie. Na początku gry każdy z graczy dostaje cztery karty. One mają unikalne rewersy. Na tych rewersach są cyfry. Jeden gracz dostaje wszystkie cztery karty z jedynką, drugi gracz wszystkie karty z dwójką. Na tych kartach yy, są gangsterzy, gangsterzy po jednym z każdej rodziny o wartości zero. Teraz pozostałych gangsterów tasujemy, wykładamy sześciu na ulicę i możemy rozpocząć rozgrywkę. Tury graczy następują jedna po drugiej i podczas swojej tury gracz może wykonać akcję w odpowiedniej kolejności. Wykonując akcję gracz może skorzystać z specyficznych umiejętności członków rodziny. Jeżeli na początku tury na ulicy nie ma gangsterów o wartości zero, gracz może odrzucić dowolną kartę z ulicy. Następnie bierze z wierzchu zakrytego stosu dociągania tyle kart, jaką kartę odrzucił i jaką kartę wart- ma wartość. Czyli gracz odrzuca, odrzuca tą trójeczkę i dociąga trzy karty i kładzie je tutaj na ulicę. Robi to, może to robić, dopóki nie pojawi się karta zero. Oczywiście może w każdej chwili przestać, a w momencie, gdy pojawi się karta zero, już dalej tej czynności wykonywać nie może. Dalej gracz może zagrać z ręki jedną kartę kasjera o wartości jeden do czterech i umieścić ją na swoim polu gry. Co ta karta graczowi daje? Przypuśćmy, że gracz w swojej strefie ma tą kartę, no i zagrał kartę kasjera o wartości jeden, który pozwala wymienić jedną kartę ze swojego pola gry na jedną kartę z ręki. Czyli gracz zagrywa tą kartę i teraz spośród swoich kart wybiera jedną, odrzuca ją, zabiera jedną ze swojego pola e, gry. Oczywiście gracz nie będzie mógł po zagraniu tej karty z powrotem teraz jej wziąć jako wykonanie tej akcji wymieniania kart. Gracz również może w swojej turze zagrać jedną kartę Brutala o wartości jeden do czterech i umieścić ją odkrytą na swoim polu gry na stole. Taki ruch umożliwia mu zweryfowanie gangstera z ulicy w ramach kolejnej akcji, o której zaraz powiem.
o cenę niższą niż zwykle. I co ten brutal nam daje? Obniża kartę o wartość, która tutaj widnieje, czyli w tym wypadku jest to o cztery. Oczywiście nie można obniżać karty yy, poniżej zera, czyli gracz wybiera tą kartę, obniża sobie kartę gangstera, czwórkę do zera i będzie mógł ją normalnie pozyskać bez wykładania żadnych kart. No i ostatnią właśnie jest akcją jest to wzięcie jednej karty z ulicy i umieścić ją na ręce lub spasować. Jakie są możli- możliwe sposoby pozyskania gangsterów? Pierwszy jest to bardzo prosty, czyli jeżeli jakaś karta zero znajduje się na stole, po prostu ją bierzemy do ręki. Jeżeli gracz chciałby wziąć kartę wartości jeden do czterech, musi posiadać na ręce dwie identyczne karty gangsterów z tej samej rodziny o wartości o jeden niższą niż wartość właśnie yy, rekrutowanego gangstera. Yy, czyli gracz chciałby pozyskać tego gangstera yy, z jedynką i wtedy gracz musi zagrać dwie karty zero na swoje pole gry. Następnie tą kartę bierze na rękę, a teraz z tych dwóch gracz bierze jedną z powrotem na rękę, a jedna zostaje na swoim polu gry. Gracz również może pozyskać jakiegoś gangstera z ulicy za pomocą najemnika. Co ci najemnicy nam dają? Przypuśćmy, że jest taka sama sytuacja jak przed chwilą i gracz na ręce posiada tylko kartę jedną o wartości zero, ale nadal chciałby pozyskać właśnie tego gangstera. Dzięki karcie najemników, najemnicy tutaj mają takie wartości, w jakich oni działają, jest zero, zero jeden, zero dwa i tak dalej. I to gracz może wykorzystać jako dowolny, dowolny inny z innej rodziny, czyli tutaj jakby gracz zagrał takie dwie karty, działają one jako dwie czerwone. I robi to tak samo, czyli zagrywa dwie karty przed siebie, bierze tą kartę na rękę i z tych dwóch zabiera jedną na rękę. W grze również występują taki, właśnie te czer-, ta czerwona rodzina. Yy, oni tutaj nic za bardzo nie robią, nie mają jakichś takich specyficznych akcji, ale za to mają dość sporo punktów yy, zwycięstwa na koniec gry na swoich kartach.
Gdy zostanie spełniony warunek końca gry, gracze podliczają wszystkie punkty na kartach, które leżą na ich polu gry, jak również karty na ręku. Gracz, który zdobył najwięcej punktów, oczywiście zwycięża. Gra Famiglia jest to gra, która naprawdę jest bardzo ciekawa, grało mi się w tą grę bardzo dobrze. W grze pomimo prostych zasad, bo zasady są bardzo proste, e, chociaż trzeba troszeczkę kombinować w tej grze, trzeba wiedzieć, jakie karty wyłożyć, jakie karty wziąć z tej ulicy, ze środka stołu, trzeba obserwować przeciwnika, jakie on karty bierze, żeby móc przewidzieć jego kolejny ruch, jakie on będzie chciał karty pozyskać i będziemy mogli mu tę kartę podebrać. Także kombinowania tutaj troszeczkę jest, strategii jest, pomimo tak prostych zasad i tylko e, takiej małej karcianeczki. Wykonanie jest bardzo dobre, e, chociaż te karty mogły być e, bardziej jakieś standardowego rozmiaru, bo są takie duże, jakieś nieforemne. No i rysunki na kartach mogły być jakieś ciekawsze, bardziej klimatyczne, e, w takim klimacie gangsterskim. I bo, bo tak troszeczkę źle się gra, ale ogólnie jest dobrze, gra się fajnie, za dwadzieścia pięć złotych, to jest nieduży koszt. Mamy sześćdziesiąt kart i bardzo fajną taką szybką grę, gdzie zmieścimy się w dwadzieścia minut i będziemy mogli grać z dwie trzy partie po kolei. Będziemy mogli zagrać tą grę jako taki przerywnik, bo gramy w coś cięższego, zagrajmy w coś takiego szybkiego, ciach ciach gramy w familię i gramy w, dalej w coś innego. Jest to fajny tytuł, warto go mieć, bo gra kosztuje tam dwie dyszki z groszami, także polecam grę. Gra ode mnie otrzymuje siedem z plusem na dziesięć. Jest to dobry tytuł. Także teraz to tyle. Zapraszam Was na kolejny odcinek, na kanał Board Times T V, na naszą stronę w w w kropka board time kropka p l, na Facebooka, no i oczywiście subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia.